Muszą być drzwi szerokie. Koniecznie ze skrzynką na listy pisane gestami. I jeszcze muszą być koniecznie dwa szerokie okna. To przez nie będę patrzyła w niebo i wypatrywała ludzi aniołów, by z nimi, z wami darować innym swoje młode serce.
Szanowni Państwo, już po raz piąty organizujemy w naszej szkole szczególną uroczystość. Cieszymy się bardzo z obecności Państwa. Jesteście Państwo w gościnie u czwórki. Oddaję głos gospodarzowi naszej szkoły, pani dyrektor Annie Walczyk. Zapraszam.
Tradycją naszej szkoły stało się organizowanie przedstawień poetycko-muzycznych połączonych z akcją charytatywną. Gościcie Państwo w czwórce, jak powiedział pan dyrektor, już po raz piąty. Jest to zaproszenie z inicjatywy pedagogów, jak również uczniów naszej szkoły na widowisku Gwiazdy Naszego Szczęścia. Dedykujemy je Marcie Lewickiej, przepraszam, Marcie Lewickiej, dziewczynce, która uległa wypadkowi, została potrącona na przejściu dla pieszych przez pijanego kierowcę. W ten sposób próbujemy ją wspierać w walce z niepełnosprawnością. Myślę, że ten program dostarczy Państwu wielu refleksji i przekona Państwa, że warto i trzeba do nas powracać. Bardzo serdecznie witam Panią Prezydent Wandę Muszalik, Panią Naczelnik Wydziału Sportu i Turystyki Bożenę Elnajdę, Przewodniczącą Rady Rodziców Panią Marię Ćwiklińską. Witam przedstawicieli zaprzyjaźnionych szkół wyższych, placówek oświatowych i kulturalnych z miasta Włocławek. Witam przedstawicieli zakładów pracy i instytucji, z którymi współpracujemy.
Wszystkich obecnych i byłych pracowników Zespołu Szkół numer cztery. Bardzo serdecznie witam również przedstawicieli mediów, telewizji, radia i prasy. A także, a także uczniów Zespołu Szkół numer cztery, jak również ich rodziców. Zapraszam Państwa na podium.
W życiu, tak jak w ogrodzie, zawsze istnieją jakieś braki. Masz dąb, więc szukasz topoli. Myślisz o posadzeniu akacji, bo nie podoba ci się brzoza. Jeśli nie zadbasz o stare drzewa, marząc jedynie o nowych, stracisz wszystkie. Jeśli zadowolisz się jedynie tym, co już masz, nigdy nie poznasz innych odmian. Może więc szczęście to złoty środek między poprzestaniem na małym, a dążeniem do zdobycia wszystkiego, o czym marzysz. Życzę Wam szczęścia.
Oczy otwieram, staje się świat, nade mną niebo, przede mną sad. Jabłek zielonych zapach i smak, i wszystko proste tak. Trzeba żyć naprawdę, żeby oszukać czas. Trzeba żyć najpiękniej, żyje się tylko raz. Trzeba żyć w zachwycie, marzyć, kochać i śnić. Trzeba czas oszukać, żeby naprawdę żyć. Jestem piasku ziarenkiem w kropce drzew, zabłąkaną łódeczką wśród raj, kroplą deszczu, trzciną myślącą wśród traw. Ale jestem, jestem iskrą i wiatru powiewem, smugą światła, co biegnie do gwiazd. Jestem chwilą, która przyśni czas, ale jestem. Nad stawem słucham, jak gra muzyka we mnie, w muzyce ja, nim wielka cisza pochłonie mnie. Pragnę wyśpiewać, wyśpiewać, że trzeba żyć naprawdę, Żeby oszukać pędzący czas, pięknie żyć w zamknięcie. Życie zdarza się raz. Jestem piaskiem, wiarem, tym klepsydrze. Zabłąkaną wiecznie gra. Kroplą deszczu siłą myślącą się wiatr. Ale jestem, jestem chwilą, która prześcigła se czas, ale jestem.
Wielkie dokonania rodzą się tylko wśród ludzi, którzy z entuzjazmem podchodzą do realizacji zamierzeń. Jeżeli się postarasz i zrobisz wszystko, co w twojej mocy, może się okazać, że nagle wyrosły ci skrzydła, których istnienia nawet nie podejrzewałeś. Życzę wam entuzjazmu.
Wędrówka przeszłość wiele gwiazd, wiele mórz i rzek, wiele mórz wśród gwiazd. Ale wiatr, o którym śpiewamy dziś, dzisiaj jest, i wiążą się nasze sny. Ale wiatr, o którym śpiewamy dziś, dzisiaj jest, i wiążą się nasze sny.
Świat niech był szczęścia wir.
Uśmiech, niczym skuteczne lekarstwo, ma wszelkie zastosowania. Nieraz wyrazi przepraszam, czasem dziękuję. Kiedy indziej powie, nie martw się, wszystko będzie dobrze. Przecież zawsze jest ktoś, do kogo i ty możesz się uśmiechać. Życzę wam uśmiechu.
Nie odchodź nigdy za daleko, bo słońce gaśnie, kiedy ciebie brak. Motyle marzeń tracą lekkość. Układam wiersze, jakbym szła pod wiatr. Nie odchodź nigdy ode mnie za daleko. Za siódmą górę albo las. Jestem dla ciebie ziemią i niebem. Zimę, wiosnę, lato, jesień. Tylko w twoich dłoniach jestem jak melodia. Tylko w twoich rękach jestem jak piosenka. Tylko w twoim ręku umiem żyć bez lęku. Tylko w twej miłości nie brak mi radosnych dni. Nie traćmy dni na gorzkie słowa. Nie wyliczajmy sobie drobnych wad. Z miłością lepiej nie żartować, bo tylko ona uzasadnia świat. Nie traćmy czasu na żal i ciche wojny. Skoro żyjemy tylko raz, bądźmy dla siebie ziemią i niebem. Wiosnę, lato, jesień, tylko w twoich dłoniach jestem jak melodia, tylko w twoich rękach jestem jak piosenka, tylko w twoim ręku umiem żyć bez lęku, tylko w twej miłości nie brak mi radosnych.
Dotyk ciepłej dłoni, serdeczny uścisk, pocałunek są jak eliksir, który goi zbolałe serca. Bliscy to ci, którzy rozumieją się bez słów. Osiągnięcie tego wcale nie jest proste. Łatwo jest usiąść obok, pocieszać, przytulać. Trudniej przedrzeć się gestem, słowem wprost do serca drugiego człowieka. Bliskość to mała odległość ciał i dusz. Życzę Wam bliskości.